TLS. Witam Was dzisiaj w kolejnym materiale na moim kanale. Dziś kolejny film konkursowy, jak to zawsze u mnie co miesiąc, także myślę, że nikogo nie zdziwiłem. Co w tym konkursie będzie do zgarnięcia, to już Wam pokazuję. Mamy tutaj wyrzutnię Gigant od Iskry, od Funka, mała wyrzutnienka hukowa, fontanienkę Elbrus od Triplexa, Dragony w dwóch wersjach. Oczywiście co to by był za konkurs u ABS-a bez diabełek, także diabełki tutaj również wlatują. A do tego coś, o czym chwilę temu było powiedzmy głośno, czyli klapeczki Odpalaj we współpracy z Kubotą. Tak to się prezentuje w takim woreczku, klapeczki widać, nie będę ich już tutaj wyjmował. Także taki zestawik, trochę pirotechniki i pewien gadżet ze sklepu. Mam nadzieję, że w miarę się nagrody podobają, będzie coś do odpalenia i coś do pochodzenia. Zapraszam do wzięcia udziału w konkursie. Zasady są takie jak zawsze. Za chwilę je też dokładnie omówię, a w tym momencie chciałbym Was jeszcze zaprosić do linku w opisie. Tam macie linki na mojego Instagrama, na mojego TikToka, serwer Discord, na którym siedzę, oraz oczywiście właśnie do odpalaj.pl, gdzie macie mój kod rabatowy ABES20 na 20% zniżki na wszystkie artykuły nieprzecenione. No i co? Dla wszystkich łowców konkursów chciałbym też powiedzieć, że na kanale odbywają się i będą się odbywać regularnie co tydzień transmisje na żywo, na których też coś co nieco się rozda. Ostatnio na live rozdaliśmy 3 kostki hukowe Dum Bum, 3 kostki T16 strzałów Titanium Salute, także na kolejnym też coś zgarnę do rozdania. Także zapraszam, żeby siedzieć z nami na żywo. Zestawik prezentuje się tak, zasady są następujące. Wystarczy subskrybować kanał, lajkować filmy oraz komentować właśnie te filmy z lipca. Dokładny zakres tych filmów podam Wam w komentarzu, tam też będą podane, kiedy będzie wyniki. Konkurs działa klasycznie, czyli podczas losowania będę losować do momentu, w którym ktoś się powtórzy. Także na przykład losujemy film z, nie wiem, powiedzmy 2 lipca, 3, 4, 5, 6. Jeśli ktoś się powtórzy w tym tygodniu, to wygrywa, więc logiczne jest, że komentując wszystkie filmy z tego okresu macie największą szansę, a komentując dwa filmy macie tą szansę najmniejszą. I właśnie dwa filmy to jest minimum, żeby mieć jakąkolwiek szansę na wygraną, ale jak Już pewnie obliczyliście, no jednak wypada skomentować trochę więcej tych filmów. Tak jak powiedziałem, dokładny zakres filmów do komentowania podam Wam w przypiętym komentarzu oraz dokładnie opisane zasady. Klasycznie paczkę wyślę na osobę dorosłą, ale jeśli nie macie 18 lat, spokojnie możecie brać udział. Wtedy paczkę po prostu wyślę na dane, nie wiem, waszego rodzica, kuzyna dorosłego, dorosłego kolegi, cokolwiek. Także myślę, że bez problemu sobie poradzicie. Trzymajcie się, cześć. I ja już lecę w sumie nagrywać kolejne filmy, żeby mieć co wrzucać w tym lipcu.